Pani dr Ewa Bąk z Wydziału Sportu Miasta Poznania. Bardzo się cieszymy, że miasto objęło patronat nad Plażą Wolności. Czy dużo zabiegów to kosztowało? Czy co roku Państwo bierzecie w tym udział?
Od 14 lat ta impreza jest organizowana przy dużym wsparciu organizacyjnym, finansowym miasta, Wydziału Sportu, którym kieruję. Patronat ma prezydent miasta, pan Jacek Jaśkowiak, ale bardzo nas cieszy, że ten projekt, ta Plaża Wolności, chociaż początkowo to było rzeczywiście na Placu Wolności, znalazła chyba teraz już taką docelową siedzibę, jaką jest Rusałka i wszystkie rzeczy, które są tutaj nad Rusałką, bo to też pozwala, że ta infrastruktura sportowa będzie się rozwijała w tak pięknym miejscu. Cóż mogę powiedzieć? No, projekt jest wspaniały. Organizator, pan Damian Lisiecki i cały sztab ludzi, który pracuje, pan Jacek Kubiak i inne osoby, które od wielu, wielu lat mają duże doświadczenie przy wsparciu Wielkopolskiego Związku Piłki Siatkowej, pozwala myśleć, że ta impreza kolejna będzie kolejną imprezą udaną.
Jest to wielkie wyróżnienie dla Poznania, gdyż, tak jak już wcześniej na konferencji powiedział Damian, że eliminacje odbywają się tylko w 5 miastach w Polsce. Jednym z nich jest Poznań. Czy to właśnie dzięki temu, że miasto tak wspiera sport w naszym regionie, mogło spowodować, że właśnie w Poznaniu będą organizowane te eliminacje?
No to są też lata doświadczeń i myślę, że Polski Związek i osoby odpowiedzialne za piłkę plażową w związku widzą te nasze tutaj starania, doświadczenia. Jest co roku impreza raportowana. Bardzo ważny głos jest osób, które tu startują. To jest też cenne, że te osoby przekazują też pozytywną ocenę i swoje wrażenia i to wpływa na to, że te decyzje zapadają takie, a nie inne.
Pani dyrektor, ja mam jeszcze jedno pytanie, ponieważ usłyszałam w wywiadzie pana prezydenta Jacka Jaśkowiaka, że w związku z tymi ogromnymi podwyżkami cen energii, gazu i innych kosztów, które są związane w Poznaniu, będą musiały być ograniczone koszty między innymi na sport i kulturę.
Czy już zostały podjęte jakieś decyzje? Bo wiemy dokładnie, że mnóstwo klubów, szczególnie dzieciaków, klubów młodzieżowych utrzymuje się z finansowania przez właśnie miasto. Jak to może wyglądać w przyszłym sezonie?
Ta sytuacja, myślę, że wszystkich nas dotyczy. Żyjemy w jednej Polsce, w jednej Europie. Ten kryzys energetyczny, kryzys w ogóle, jaki ma miejsce chociażby ze względu na wojnę na Ukrainie i sytuacja, ona odbija się na każdym. Czy to osobie, która uprawia sport, czy osoba, która prowadzi gospodarstwo domowe, czy korzysta z innych dóbr, czy ma swój samochód. Także no na pewno to też się przełoży, że trzeba będzie podejść bardziej racjonalnie do tego, co nas tutaj czeka. I obszar sportu oby nie dotknęła ten kryzys młodzieży, która uprawia sport, i tu będziemy robić wszystko, aby środki, które są dedykowane dla młodzieży, były na podobnym poziomie.
Bardzo pani dziękuję, nie zatrzymuję, bo obowiązki czekają.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.